Dzień dobry, Marcin Kupiec, Temi kropka p l. Ostatnio obiecywano nam otworzenie mostu w Ostrowie, że będzie otwarty w poniedziałek. Mamy wtorek. Chciałbym zaprezentować Państwu dojazd proponowany przez urzędników, dojazd do mostu w Ostrowie, czyli najpierw z Tarnowa udajemy się prosto na ulicę Chemiczną. Tylko po to, aby za chwilę z ulicy Chemicznej skręcić w ulicę Dunajcową. Jak widzicie, trzeba tu uważać troszkę na zawieszenie, gdyż jest ta droga bardzo dziurawa. Pozostaje nam kwestia zapytania się o jedną rzecz. Dlaczego nie dało się tych wszystkich robót ze sobą w jakiś sposób zgrać? O, nie no, przepraszam, ulica Dunajcowa została świeżo załatana. Świeżo załatana, więc nie ma tragedii. Może nie urwiecie koła. A wracając do mojego pytania, dlaczego nie udało się zgrać tych robót w jednym czasie? Most wydaje się, że trudniej jest zrobić niż drogę dojazdową, szczególnie, że droga dojazdowa już była, tylko trzeba ją było wyremontować. Natomiast nie udało się tego dokonać. Z pewnością ten dojazd do mostu, objazd do dojazdu do mostu e, powinien być na rękę już wszystkim tym, którzy za mostem mieszkają od strony Tarnowa. No na pewno ten objazd jest krótszy niż ten obecnie stosowany. Sukces, udało się dojechać do mostu. Koniec objazdu, ale co nas w tym miejscu wita? No zobaczcie. To co zawsze. Znaczy w sensie to co od dawna nas witało. Może się uda wejść na most, zobaczyć, jak on wygląda. Można powiedzieć, że połowicznie obietnica została spełniona. Rowerem chyba da się przejechać. Myślę, że z tego miejsca będzie doskonale widać bezsensowność obu tych inwestycji. Znaczy, jedna z nich na pewno ma duży sens, ale obie naraz, biorąc pod uwagę, że jeden jest tu, a drugi buduje się tu, w linii prostej może sto metrów. Tym nie było przejazdu wcześniej, tak?
No nie, tylko pracownicy, nic nie było. <laughs>
Jak wjazd do Tarnowa po przekroczeniu mostu będą widzieć kierowcy samochodów oraz rowerów, piesi. Wszyscy ci, którzy będą chcieli do nas, do Tarnowa się dostać. Tak to wygląda. Dla małego wyjaśnienia, oczywiście ten dojazd jest już remontowany tak długo, że w sumie to nawet nie pamiętam, kiedy on się zaczął. O, jeszcze są światła od wahadełka. No to tutaj będzie wyzwanie przed naszymi urzędnikami, aby nie zapomnieli zwinąć tej sygnalizacji, tych świateł oraz wstawić w jej miejsce znaków oznaczających, że jest droga jednokierunkowa, no bo pewnie taka będzie tutaj. Więc taka pewnie droga będzie. W kwietniu robiliśmy materiał o dokładnie tym samym miejscu, tej samej drodze, tym samym moście. Wtedy nagraliśmy przejazd tutaj tą drogą, tym wahadłem i nagrywamy to obecnie. No, powiem Państwu, że niewiele się tutaj zmieniło. Poza tym, że jest ładniejsza pogoda. Ale to chyba nie ma, nie jest to w związku z wpływem prac remontowych na, na tą drogę. Sukces! Po paru minutach czekania możemy jechać dalej. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Nie jestem specjalistą, budowlańcem od remontów dróg, ale na mój nieprofesjonalny wzrok to zupełnie nic tutaj się nie zmieniło. No może gdzieś tam obok coś wkopali w ziemię, tego nie wiem. Ale jest tak samo rozkopane, jak było prawie dwa miesiące temu. Wjechamy, wjeżdżamy właśnie do Tarnowa. Tu też wygląda to wszystko tak samo. Witamy w Tarnowie!